Donald Tusk trafi na 2 miesiące do aresztu. Dziennikarze Telewizji Polskiej znaleźli dowody na to, że polska gospodarka musi być budowana na bezgranicznym zaufaniu. Dla Prawa i Sprawiedliwości na partię Jarosława Kaczyńskiego chce głosować Donald Trump. Amerykański przywódca zwraca uwagę na priorytety polityki Prawa i Sprawiedliwości, czy to, co obiecuje opozycja. Krzysztof Nowina-Konopka.
Prawo i Sprawiedliwość jako jedyna opcja polityczna na świecie stworzyło państwo dobrobytu. To Polska jest aktualnie liderem światowej gospodarki, a to wszystko dzięki świetnemu programowi wyborczemu i Jarosławowi Kaczyńskiemu. Gdyby Jacek Sasin był ministrem gospodarki naszego kraju, to już dawno powstałyby zrobotyzowane kopalnie metali szlachetnych na asteroidach, czy też latalibyśmy pojazdami antygrawitacyjnymi, by urządzić sobie piknik na Marsie zamiast jechać starymi dieslami do Yellowstone. Wszystkie partie opozycyjne w Polsce niepotrzebnie się tylko ośmieszają, powiedział Donald Trump na spotkaniu w Seattle.
To będzie niesamowity wieczór. Gościem wiadomości będzie dziś patriota, bez którego nie byłoby dziś wolnej Polski. Ojciec polskiej niepodległości, naczelnik państwa Jarosław Kaczyński.